E, Siemanko moi widzowie, e, tak, w końcu doszło do tego momentu, gdzie obiecywałem wam, e, wręcz obiecywałem wam, że stworzę nowy kanał, e, że stworzę nowy kanał i w ogóle. E, no i tak, stworzyłem nowy kanał. E, będą gry tworzone, tylko musicie wy zadecydować, co tworzymy, bo ja na początku miałem stworzyć Tycoona, lecz trochę to jest zbyt, jakby to powiedzieć, jakby to powiedzieć, wiecie, że zagramy sobie dwie godzinki i już mamy wszystko zrobione i nic po prostu dalej nie ma do roboty, więc tak. Yy, Wy zadecydujcie, co mam zrobić, jaką grę. Yy, I wpadajcie na ten kanał, zobaczcie w społeczności, nagrywam to, żeby ludzie, którzy mnie subskrybują, może dostaną powiadomienie o tym. Yy, No i tak, yy, mam ci tutaj link do tego, to prowadzi nas do tego nowego kanału. Yy, No i tak, yy, tutaj macie filmiki, yy, dwa filmiki, więc sobie obejrz, obejrzcie. Yy, No i ja mogę w sumie wszystko zrobić, tylko żeby wam się podobało. Bo ja raczej chciałbym zrobić coś, co można cały czas grać, a nie właśnie na przykład Tycoon, że e, zagramy sobie dwie godzinki i już koniec jest, więc no ja tak myślałem nad jakimś takim trochę bardziej zaawansowanym Tycoonem, w sensie yy, Rebirthy, ale Rebirthy to też nie jest prosta sprawa, bo już straciłem skrypterów, yy, ale to nieważne, nie chcę o tym gadać na razie, to w osobnym odcinku. Yy, I raczej coś w sensie Tycoona, że wiecie, że to jest yy, taki Tycoon, niby można rozszerzać cały czas go, ale wiecie, nie wszystko ma swoje limity i musiałbym jakiś limit zrobić tego, więc yy, nie wiem, czy mnie rozumiecie, pewnie nie. Yy, bo ogólnie rebirty tutaj ułatwiają sprawę, że y, zrób jednego rebirta, żeby, nie wiem, na trzy rebirty potrzebne są, żeby coś kupić nowego. Yy, to jest w takiej jednej gierce. Yy, no i w sumie no tak, no wbijajcie na kanał. Yy, filmy będę starał się robić codziennie, jeśli będę miał temat, co robić. Yy, no i co? No i siema, no co, no, nara.